Dzień dobry, witam Was w relacyjnym poniedziałku, w którym pomagam tworzyć szczęśliwe związki i budować dobre relacje. Zawsze zaczynając od relacji z samym sobą, od relacji opartej o pewność siebie, o zaufanie do samego siebie, o poczucie własnej wartości, bo to są filary, o samoakceptację, bo to są filary, w oparciu o które tworzymy szczęśliwe związki i dobre relacje. Ja nazywam się Małgosia Gumowska, jestem coachem dobrych relacji. Co tydzień o dziewiątej prowadzę dla Was relacyjny poniedziałek. Tematy do tych naszych live'ów, do tych naszych spotkań zgłaszacie sami. Czasami są to dość ogólne problemy, czasami bardzo konkretne sprawy. No i właśnie takimi się tutaj zajmiemy. Dziś zostawię trzy rekomendacje na temat tego, jak rozmawiać z partnerem w sytuacji, kiedy udziela partnerem, partnerką, kiedy udziela nam dobrych rad, a my nie bardzo chcemy z nich korzystać, ale też nie bardzo umiemy powiedzieć naszemu partnerowi czy partnerce, że chcielibyśmy zrobić po swojemu, bo obawiamy się, że naszego partnera czy partnerkę zranimy. No i właśnie dziś zostawię Wam trzy rekomendacje dotyczące komunikacji w związku, a przecież jest ona fundamentem tworzenia każdych, każdej relacji, nie tylko tych najbliż-, nie tylko tej najbliższej, ale każdej relacji, a komunikacji w związkach, tych komunikacji w tych związkach emocjonalnych, miłosnych, tak naprawdę nikt nas nigdy nie uczył i chcąc dobrze, czasami popełniamy błędy. Więc dzisiaj do tej sytuacji się odniosę bardzo konkretnej, jak mając odmienne zdanie, odmienną opinię na jakąś sprawę, słysząc rady partnera, partnerki, nie urazić jej, jego, a jednak zrobić po swojemu. Słuchajcie, gdy chodzi o udzielanie dobrych rad, no to tak naprawdę należy założyć, i rzeczywiście często tak jest, jak mówią moi klienci, z którymi pracuję, że za dobrymi radami kryje się przecież najlepsza intencja, kryje się chęć niesienia pomocy, udzielenia wsparcia, kryje się troska, można by powiedzieć też miłość, no bo przecież zależy nam na tym poprzez udzielenie tej dobrej rady czy dobrych rad, zależy nam na tym, aby naszej partnerce, naszemu partnerowi e, sytuacja, w której się znalazł, e, potoczyła się jak najlepiej, z najmniejszym dyskomfortem dla naszego, dla naszej kochanej osoby. No, dlatego też często udzielamy rad. Ale bywa też tak, że udzielamy rad z nawyku, a z takiego poczucia e, wspierania, niezależnie od tego, czy dana osoba tego wsparcia potrzebuje, chce, a my i tak z tym wsparciem wkraczamy. I dotyczy to, zależy, dotyczy to zarówno mężczyzn, jak i kobiet, choć perspektywy na udzielane rady męska i kobieca w związku są troszkę inne. Mężczyźni chętniej udzielają rad i w ogóle udzielają rad chętnie w różnych sytuacjach, również takich, kiedy kobiety tych rad nie potrzebują, a oczekiwałyby wsparcia emocjonalnego. Z kolei, gdy kobiety udzielają rad, mężczyźni mogą i odbierają, tak się często zdarza, odbierają te dobre rady jako matkowanie, bo przecież i to naprawdę wielu mężczyzn, z którymi pracuję, mówi do mnie, że no przecież ona zawsze wie lepiej, jak ugotować, jak zająć się dzieckiem, jak się ubrać, jaki prezent kupić, gdy wychodzimy do, do znajomych, no i w ogóle ona wszystko wie. No i jak ja w takim razie mam się odezwać, żeby jej nie zranić, ale zaczyna mnie to wkurzać, to matkowanie bywa, nasze kobiece, bywa nie wcale rzadko przyczyną różnorodnych trudności, tak jak i z perspektywy kobiecej brak bliskości emocjonalnej w związku między partnerami też bywa przyczyną różnych trudności. Więc jak sobie z tym radzić i jak się komunikować, żeby jednak dostrzec w tym troskę, zainteresowanie, a nie działanie wbrew nam, nie atak, krytykę, która często prowadzi do do kłótni, do milczących dni i wcale nie przynosi pożądanych rezultatów. Dlaczego udzielam tych rad i dlaczego udzielam tutaj tych rekomendacji, jak sobie z tym radzić? Słuchajcie, no bo udzielanie dobrych rad w różnorodnych sytuacjach może oznaczać, i tak jest odbierane, może oznaczać brak zaufania do osoby, której tych rad udzielamy. Brak zaufania, który nie jest świadomy, ale który poddaje w wątpliwość fakt, że osoba, której tej rady udzielamy, w tej sytuacji nie jest w stanie poradzić sobie sama. Nie ufamy niejako temu, że ona da sobie radę, że udźwignie tę sytuację, jakąkolwiek by ona nie była. I naprawdę mogłabym wymieniać tu wiele różnych konkretnych bardzo przykładów, kiedy udzielane rady doprowadzały do naprawdę potężnych kłótni w związku. No bo z poziomu nieświadomego osoba, która te rady otrzymywała, poczuła się niedoceniona, nieobdarzona zaufaniem, e, polegającym na tym, że da sobie radę. Więc jak postąpić? Zacznę od takiej rekomendacji najbardziej ogólnej, czyli, tak, czyli jakby od ustalenia zasady. W związkach, które zmierzają do bycia związkami długotrwałymi, dojrzałymi, budowanie tej długotrwałości i dojrzałości może odbywać się i warto, żeby odbywało się poprzez rozmowę, w oparciu o które ustalamy pewne zasady, funkcjonujące w naszym związku. Te zasady są jak znaki drogowe, dają nam poczucie bezpieczeństwa, dają nam poczucie wysłuchania obojga partnerów, bo przecież te zasady ustalamy wspólnie. No i zachęcam do tego, jeśli w waszym związku te dobre rady, w cudzysłowie, a przecież znamy powiedzenie, że dobrymi radami jest piekło wybrukowane, te dobre rady są, bywają przyczyną trudności, to ustalcie zasady, porozmawiajcie o tym i spróbujcie wprowadzić zasady, że nie udzielamy sobie dobrych rad, że w ogóle kiedy dzielimy się jakimiś trudnościami, kiedy opowiadamy o sytuacjach, to nie po to, żeby usłyszeć dobrą radę, tylko w ogóle, żeby podzielić się swoją historią, swoim światem. Być może też dzięki temu usłyszeć, bo słowa wypowiadane powodują, że zaczynamy na sytuację patrzeć też inaczej niż gdy robimy to rozważając tę sytuację tylko w myślach, w takim dialogu wewnętrznym. Że po prostu potrzebujemy też wysłuchania, podzielenia się, a jeśli będziemy chcieli rady, to my ją, to my o nią na pewno poprosimy. I taką zasadę warto do naszych związków jako taką zasadę fundamentalną wprowadzić, rozmawiać o tym. I dotyczy ona obojga partnerów. I jeśli taką zasadę uda się wprowadzić i oboje partnerzy się z nią zgodzą, to zachęcam również do tego, żeby nie punktować się wzajemnie, a bo ty dzisiaj nie dotrzymałaś, nie dotrzymałeś obietnicy tej zasady i dzisiaj znowu udzieliłaś czy udzieliłeś mi dobrej rady. To nie o to chodzi w tej zasadzie. Chodzi o to, żeby sobie wzajemnie przypomnieć, słuchaj, poproszę, jak będę chciała, z życzliwością i taką otwartością, że osoba, która ci tej dobrej rady udziela, twój partner, partnerka, nie jest twoim wrogiem, wrogiem, a jest osobą życzliwą, osobą, której na tobie zależy, więc nie postrzegaj tych dobrych rad jako ataku, ale ucz się też takiego łagodnego traktowania, choć respektowania tej zasady. Ustalenie tej zasady prowadzi do jeszcze jednej rzeczy. Koncentruj się na sobie i do tego, żebyś ty sama, ty sam respektował tę zasadę, a nie patrzył na to, czy partner, partnerka ją respektuje. Więc taka zasada ustalona dla obojga partnerów jako zasada związku ma prowadzić do tego, że każdy z partnerów pilnuje siebie, pracuje nad sobą, żeby z tymi radami nie wyskakiwać jak Filip z konopi i żeby jednak tej ustalonej zasady nie łamać. To pierwsza, taka fundamentalna zasada. Druga rekomendacja, którą dzisiaj zostawię, to w związku z tym, co powiedziałam, że partner, partnerka nie jest twoim wrogiem i nie udziela tych rad przeciwko tobie, a z myślą o twoim dobru, spróbuj zmienić podejście do tych rad udzielanych przez partnera, partnerkę, choć rzeczywiście Koncentruj się na ustaleniu tej zasady, ale dopóki ona nie zostanie w pełni wdrożona albo zdarzy się odstąpienie od tej zasady z różnych powodów, doceniaj dobre rady. E, doceń, podziękuj, dziękuję, że się z tym ze mną dzielisz, zastanowię się nad tym. O, super, że mi o tym mówisz, na to nie zwróciłam, nie zwróciłem uwagi, to jest troszkę inna perspektywa, e, przyjrzę się temu. I zobacz, taki komunikat nie oznacza, przykłady, którymi się tutaj posłużyłam, nie oznaczają i te komunikaty nie oznaczają, że ja te rady absolutnie biorę do siebie, tylko dziękuję za to, że ktoś niejako z troską i um, z zaangażowaniem chce mi w danej sytuacji pomóc, ale też stawiam granice. Dziękuję, że to zrobiłaś, zrobiłeś, przyjrzę się temu, potrzebuję troszkę czasu, a daj mi szansę, daj mi się nad tym zastanowić, więc jakby w tym komunikacie ja doceniam, ale nie dyskredytuję partnera, partnerki i nie atakuję. Znowu mi radzisz, czyli nie stosuję komunikatu ty i to jest ta trzecia rekomendacja po docenieniu, czyli pierwsza, ustal, ustalcie wspólną zasadę, druga, doceniaj te dobre rady, ale stawiaj swoją granicę przy stawianiu swojej granicy i trzecia zasada, używaj komunikatu ja. Używaj komunikatu ja zarówno wtedy, kiedy ustalacie tę fundamentalną zasadę, jak również wtedy, kiedy doceniasz i szczególnie wtedy, kiedy dzielisz się swoją opinią, bo komunikat ja nie jest komunikatem atakującym, nie jest komunikatem, który prowadzi do konfrontacji, nie jest komunikatem, który może być odbierany jako krytykę, jako krytyka, więc ten komunikat na przykład taki, wiesz, dzięki, czyli idę w myśl zasady, dziękuję za radę, dzięki, że, że, że mi o tym mówisz, że tak na to patrzysz, spróbuję jednak tym razem po swojemu, to nie oznacza, że, że zapominam o twojej dobrej radzie, ale tym razem sprawdzę, jak działa moje rozwiązanie, może następnym razem posłużę się twoim. Czyli zobacz, mówię tylko z komunikatu ja, wyrażam wdzięczność, jestem w dobrej relacji, nie wprowadzam napięcia, a równocześnie pokazuję, że tym razem może jeszcze następnym, albo w ogóle chcę popróbować, albo mogę powiedzieć, słuchaj, tak ty to widzisz, ja widzę to inaczej i z mojej perspektywy chciałabym wdrożyć to i to. No i możemy też dalej rozmawiać, jak ty, co ty myślisz o tym moim sposobie, jak ty to widzisz, albo jeśli potrzeba nagłej i szybkiej interwencji, powiedzieć stop, słuchaj, dzięki za, do, za dobre rady, dziękuję ja ci, dziękuję za dobre rady, tym razem już mam rozwiązanie i szybciutko się tym zajmę. To wszystko też zależy od kontekstu, bo komunikacja w relacjach i w związkach jest procesem złożonym, więc dynamika naszych rozmów też jest różna, ale te trzy rekomendacje mam nadzieję, że Wam posłużą.
To na dzisiaj wszystko, jeśli chodzi o tę konkretną sytuację, kiedy różnimy się w podejściu do sytuacji, udzielamy sobie wzajemnie dobrych rad i czasami to mm, dobre radzenie wprowadza napięcia do naszych relacji. Zachęcam do przetestowania tych rekomendacji. Będzie mi miło, jeśli udostępnicie to nagranie, bo znacie kogoś, komu ono może być pomocne. A ja oczywiście jestem do Waszej dyspozycji, możecie się ze mną skontaktować i tu w moich social mediach, możecie do mnie napisać na coach małpa malgorzata gumowska kropka p l. A pozostałe inne odcinki relacyjnych poniedziałków, jeśli Was interesują, znajdziecie na mojej stronie w w w kropka malgorzata gumowska kropka p l lub na moim kanale YouTube Relacje od kuchni. Ja zapraszam Was za tydzień i przypomnę tylko, że wciąż trwa od czwartego lipca Letnia Akademia Dobrych Relacji i jeśli chcesz otrzymywać informacje, co ona tam proponuje, najlepiej być odbiorcą mojego newslettera. Też na mojej stronie można się do niego zapisać. Widzimy się za tydzień. Dziękuję Wam bardzo. Dobrych relacji i tak naprawdę nie udzielania rad nieproszonych Wam życzę i nauczenia się tego, żeby udzielać rad wtedy, kiedy jesteśmy o to proszeni. I te trzy rekomendacje, mam nadzieję, w tym Wam pomogą. Dobrego tygodnia, udanego, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Małgosia Gumowska, coach dobrych relacji. Cześć. I wyłączam się również z Instagrama. Z Instagrama. Cześć.